Witajcie w moim odcineczku i dzisiaj jakby zmieniłam właśnie domek i nagrałam to tylko właśnie jakoś za bardzo moi rodzice krzyczeli. I nie to, że tak, że się pokłócili, tylko krzyczeli, bo się tak śmiali. Ja też się śmiałam, więc no nie mogłam tego nagrać. Więc stwórzmy sobie razem rodzinkę. I pozdrawiam na tym odcineczku Amelię, kropka podłoga, kropka, oficjal, podłoga, małpa, małpa. Pozdrawiam bardzo. I dobra. Musimy stworzyć mamę, tatę, nastolatkę i malutką siostrzyczkę, bo będzie nowa seria z rodzinki, więc musimy... Teraz najpierw może zróbmy mamusię. Mamusia musi mieć taki, jakby musi tak wyglądać staro troszeczkę, ale też nie za staro, bo wtedy będzie wyglądać jak babcia. Więc musimy sobie jakąś wziąć fryzurkę, która będzie pasować do mamy. Więc dobra. Mam pomysł, żeby może... Kurczę. Ja się zastanowię, a wy w tym momencie możecie kliknąć lajka i subskrypcję. Dobra, kochani. Zdecydowałam, że może ta fryzurka lub ta, ten koczek lub ta prosta fryzura. Chyba mi bardziej ta prosta fryzura dopasuje. Więc teraz kolor włosów. Ja myślę, że zrobimy sobie czarne włosy. Czarne. Bardzo czarne. I może kolczyki będzie nasza mamusia mieć. Może takie złote? A, no tak, tylko nie będzie widać. Więc zróbmy sobie oczka teraz. Jakie oczka mogą być? No to mama chyba takie zostawię. Musi być mały nosek, ja zawsze muszę, moje osoby muszą mieć zawsze mały nosek. Teraz o takie brwi. I zróbmy sobie brązowe brwi i takie jaśniutkie brązowe. Teraz uśmieszek. Nie chcę smutnej, ani nie chcę wampira, jak to kurde jest. Więc może sobie zróbmy taką minkę. Piegów nie będzie nasza mamusia miała, rumieńców też. A, no tak, stworzyłam.
Teraz, żeby wyglądała jak mama. O! To jest typowa mama. Jakby, no, typowa mama to jest. A to nie, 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 nie. Weźmy sobie tą, bo jak zobaczymy gorsze, to tą weźmiemy, a jak lepsze, no to tamto weźmiemy. To jest za młodzieżowe dla naszej mamusi. Więc musimy jakieś, no takie mamusiowe znaleźć. Kochani, patrzcie, co znalazłam. To jest babcia. O, może zrobię serię babciową. Może nie powiem. Dobra. Dobra. Sobie obejrzymy to. Albo nie. To jest O! Takie by fajne było. Tylko tak, oto zostawiamy oto bluzę. Taki no, bo to babcia. Znaczy, mama to jest. Dobra, czapeczkę może jakąś, bo jest zima, już się zbliża, więc... A, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli dostać na prezent od Mikołaja. Ja bym mega chciała dodatki, więcej, może jakiś pakiet w Toca Boca. Jeszcze nie wiem, ale bym chciała pakiet. A wy napiszcie w komentarzu, bo jestem mega ciekawa. Teraz tak. Tutaj... Nie, nie, nie. Dobra, czapkę odrzucimy sobie. Bo żadna nie jest dla mnie w takim, no, typie, co mama może być. O! O, takie dobra! Ojeju. Teraz wygląda jak trochę była jesień, ale no, trudno. Glamour, okulary, uu. Dobra. Dobra, te zostawmy okularki. Bo ogólnie chcę, żeby miała nasza mama i mamusia jest gotowa. Teraz tatuś. Tatuś, tatuś, tatuś. Tak, tatuś nie może mieć takiej skóry ciemnej. I teraz kurde włosy. Nienawidzę tych włosów wybierać. Łysy? Ej, ty dobry pomysł. Pomysł dobry. A w sumie nie. Może taki, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No o, to jest mega top. Ojej, disgusting. Blond. Nie, dobra. Żeby pasowały trochę do mamy, to taki brąz ciemny.
I teraz nie będzie miał kolczyków. Tatuś, ten nasz. Kurczę. Tatuś będzie miał takie. O, bo on musi... No już słaby ma wzrok. Ale nie, on nie będzie miał okularów. O, dobre są brwi, więc tylko zmienimy kolorek. Uśmieszek to chyba jak mamcia. Albo... Dobra, taki. Nie, dobra. Takie. Coś. Taki uśmieszek. Tatuś nie będzie miał pieków, nie będzie miał rumieńców. I teraz szukamy ubranka. Oj, sorry. Ale ołówek mi spadł. He. Skupmy się. Oj, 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 oj. He, dobra. Jeszcze raz sobie sprawdźmy. Myślę, że nic nie przebije tego stroju. Znaczy tamtego, oczywiście, tamtego. O, tego. Chodzi mi o ten. O ten. Kurczę. Tu też nie ma takiego, którego bym chciała. A po co ja tu szukam w letnich, kurde? Przecież mama miała, no tutaj coś. Kurde, tylko jakby nic trochę tak nie pasuje do tatusia. He. He, he, he. Bo nagle nie może być mama, że ona jest ciepło ubrana, a tata to jak na lato. He. Ha. I ja poszukam i zaraz do was wrócę. Dobra, kochani, wybrałam taką kurtkę, no bo lepszych ciuchów nie było, bo fajniejsze były na lato akurat, ale no spoczko. Teraz tak. Czapki też nie będzie miał tata. Kurde, a może będzie o taką sobie. Kurde, jaką by tu wziąć? O, taką, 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 taką. No i okularków tatuś nie będzie miał, tak jak mówiłam na początku, więc teraz nastolatka czy... Nastolatka czy dziecko teraz? Nastolatka czy dziecko? Dobra. Zróbmy nastolatkę.
Więc gituwa. Teraz weźmy sobie jakieś ładną skórkę. Dobra. No oczywiście to nie jest chłopak, to jest dziewczynka, więc musimy jakieś takie trend, takie długie włosy, jakieś, wiecie, takie no w kucyczki długie. O, na przykład takie. Ale muszą być inne dla mnie. Dla mnie. Tu może być ciężki wybór, ale zróbmy sobie. Mam pomysł. Dobra, dobra. Wiem, którą chcę. A w sumie nie wiem, którego chcę. Które by tu włosy? Takie, czy takie, takie, czy takie? Takie, czy takie? Takie. Dobra. Weźmiemy sobie takie. O, blondi. Musi być blondi, blondi, blondi. Kolczyki. I tak nie będzie widać jak zawsze. Teraz może takie jakieś, wiecie, takie rzęsy, żeby było widać. Okej. Teraz malutki nosek. Skibidi u. I teraz, no, fajne są takie brwi, nie powiem. I blond muszę zrobić. Jakby brwi, żeby tak trochę ich nie było widać. Bo no. Tak. Tutaj muszę... O! Taki uśmieszek jest idealny. Tak jak mówiłam, idealny. Rumieńce. Będzie miała rumieńce. Może jakieś takie słodziutkie. A no tak, nie wybrałam jakie rumieńce. Kurczaczki. O tak. Nie, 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 nie. Dobra, takie. Okej. O, ja mam już strój przygotowany dla niej, coś takiego. A okularków może nie. Zróbmy sobie jakieś dla niej jakby na zakrycie głowy, może jakieś znajdziemy fajne. Czapeczkę właśnie, naszyjniczek, nie wiem. Znajdziemy. Tak. Oto, tak, pasuje. Perfekt. Hej, kochani, właśnie skończyłam i jak widzicie, jakoś mi się wyświetliło mikrofon niedostępny. Nie wiem dlaczego, ale chyba coś zrobiłam źle, więc i ogólnie tutaj na tym filmiku dalej powiedziałam, że oto moja rodzinka, więc na tyle to byłoby dzisiaj i bajo! A jeśli ktoś chce ode mnie pozdrowienia na filmiku, to proszę się zgłaszać. Bajo!